Dzień dobry, zapraszam na trzeci temat z działu szóstego, a dzisiejszy temat to wojna na froncie wschodnim. Opowiemy sobie dzisiaj o przyczynach wojny pomiędzy Niemcami a Rosją oraz o przebiegu tej wojny. Adolf Hitler w swojej książce Mein Kampf, którą napisał podczas pobytu w więzieniu, zaznaczył, że widzi pewną przestrzeń życiową dla Niemców i ta przestrzeń życiowa, czyli Lebensraum, jest na wschodzie. Tutaj już jasno pokazał, że wcześniej czy później jego celem będzie pokonanie Związku Radzieckiego. W takim bądź razie po co podpisywany jest traktat Ribbentrop-Mołotow w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku? Ten traktat on traktował, Hitler traktował jako chwilowe porozumienie ze Stalinem. Na dany moment to porozumienie mu było potrzebne, ale wiadome było to, że jednak do takiej wojny między dwoma sojusznikami, czyli między Rosją a Niemcami, wcześniej czy później dojdzie. Kiedy wybucha druga wojna światowa, to Niemcy i Rosja mają całkiem rozbieżne cele. Państwo niemieckie liczy przede wszystkim na to, że wcześniej czy później zdobędzie właśnie tą przestrzeń życiową. Natomiast Rosjanie, oni liczą na to, że Niemcy i Wielka Brytania się wykrwawią pomiędzy swoimi działaniami i to spowoduje, że będą mogli wprowadzić komunizm na tereny Europy. Hitler planuje jednak ten atak na państwo rosyjskie. Już pod koniec czterdziestego roku on wyznaczył taką konkretną datę. On powiedział, że to będzie piętnastego maja czterdziestego pierwszego rok. Niestety tą datę musiał przesunąć troszeczkę. Musiał przesunąć ze względu na to, co się działo wówczas na Bałkanach, ponieważ Bałkany zostały zaatakowane przez państwa włoskie, przez wojska włoskie, które nie radziły sobie na tamtym terenie i Hitler musiał część wojska przerzucić na Bałkany w wojnie z Grecją i Jugosławią i przesuwa tą datę na troszeczkę późniejszy czas. Ostatecznie dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy rozpoczynają realizację planu o kryptonimie Barbarossa, czyli ataku na Z S R S. Pierwsze tygodnie przebiegają zgodnie z planem, czyli Niemcy odnoszą sukcesów. A co na to Stalin? Stalin milknie na jakiś czas. Mówi się o tym, że przez dwa tygodnie Stalin w ogóle nie zabrał głosu, ponieważ on był totalnie zaskoczony tym, co zrobiło państwo niemieckie. Zlekceważył jednocześnie te doniesienia, które miał od swojego wywiadu, które uprzedzały go, że taki atak się zbliża. No on nie wierzył w te doniesienia, nie wierzył w to, że Hitler się na takie coś odważy. Po dwóch tygodniach Stalin zabiera głos i wydaje odezwę i wzywa wszystkich mieszkańców do tak zwanej Wielkiej Wojny Ojczyźnianej.
Za tą odezwą idą kolejne działania. Rozpoczyna się wielka propaganda. Państwo jest zalewane plakatami z Napoleonem, czyli żeby przypomnieć Rosjanom, że kiedyś wojska napoleońskie też poniosły klęskę i też próbowały Rosję zdobyć i się nie udało. Poprawia również relacje z cerkwią, albowiem potrzebuje chłopów do wojska, a chłopi są mocno z cerkwią związani i tak naprawdę zrobią to, co cerkiew będzie mówiła. Więc poprawia relacje z cerkwią, rzeczywiście odnosi to skutek taki, że ym, powiększa swoją armię, ale jednocześnie ważne jest to, że ym, za plecami walczących żołnierzy rosyjskich jest też N K W D, są oddziały N K W D, które rozstrzeliwują wycofujących się czerwonoarmistów. Więc mamy połączoną propagandę, zastraszanie, yy, wszystko po to, żeby pokonać wojska niemieckie. A wojska niemieckie wyznaczają sobie też cel, no tym celem będzie Moskwa. I w czterdziestym pierwszym roku, pod koniec czterdziestego pierwszego roku docierają na przedpola Moskwy. W czterdziestym pierwszym roku, we wrześniu również, postanawiają zaatakować jeszcze jedno miasto, jest to Leningrad. Niestety nie udaje im się złamać blokady tego miasta, znaczy nie, nie udaje im się pokonać tego miasta, w związku z tym nakładają na to miasto blokadę. Chcą miasto odciąć od wszelkich dostaw. Okazuje się, że Rosjanie znajdują jednak drogę ujścia. Natomiast od września czterdziestego pierwszego roku aż do czterdziestego trzeciego roku, do czterdziestego czwartego roku przez około dziewięćset dni trwa blokada Leningradu. Ale tak jak wspomniałam, grudzień czterdziesty, końcówka czterdziestego pierwszego roku, wojska niemieckie udają się na przedpola Moskwy, szykują atak na Moskwę, jednakże mm, okazuje się, że są nieprzygotowani na tamtejsze warunki pogodowe, tak jak kiedyś już w historii Napoleon, czyli nie wyciągnęli lekcji z historii. Przychodzą potężne deszcze, ciężki sprzęt grzęźnie w błocie, bardzo szybko przychodzi też zima. Już na początku listopada mamy duże minusowe temperatury i to powoduje, że Niemcy nie są przygotowane na takie warunki pogodowe, nie są też w stanie szybko uzupełnić zapasów i dostarczyć żołnierzom zimowego umundurowania. Moskwa uznawana jest też za taki bardzo ważny punkt strategiczny. Z jednej strony jest to stolica i według zasady wojny trzeba zdobyć stolicę, żeby zdobyć państwo, ale z drugiej strony to przez Moskwę przechodzą linie kolejowe i tutaj zdobycie Moskwy będzie oznaczało też zablokowanie całej Rosji pod względem jakichkolwiek dostaw, jakiegokolwiek transportu. Stalin postanawia skorzystać z pomocy dywizji syberyjskich, ale dopiero wtedy, kiedy dostał od swojego wywiadu taką informację, że Japonia nie zamierza zaatakować Rosji, to wówczas przerzuca te dywizje syberyjskie, które są przygotowane do walki w takich trudnych, ciężkich warunkach, przerzuca w okolice Moskwy. I szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Rosjanie rozpoczynają kontrofensywę, na czele której staje Georgij, generał Georgij Żukow i mm, Niemcy, którzy są zaledwie dwadzieścia pięć kilometrów od Moskwy, zostają od tej Moskwy odsunięci, zmu-, zostają zmuszeni do odwrotu. Jest to pierwsza poważna porażka Wehrmachtu i koniec tego mitu, że Blitzkrieg się uda, czyli ta wojna błyskawiczna. W tym momencie, kiedy Niemcy weszły na tereny rosyjskie, to zajęły obszary takich dzisiejszych państw jak Litwa, Łotwa, Estonia, Białoruś, czy Ukraina, czy część Rosji. I jak podchodzi do tego ludność tamtych terenów? Ludność akceptuje tą politykę niemiecką, uważa, że Niemcy to tak zwane, można powiedzieć, lepsze zło. Na pewno coś lepszego niż Stalin proponował. Zaczynają być też tworzone oddziały wojskowe, które będą podlegały trzeciej Rzeszy. Narody tych przyszłych państw wierzą w to, że kiedy skończy się druga wojna światowa, to będą mogły odbudować swoją niepodległość. Hitler nie dopuszczał w ogóle takiej myśli, żeby to były niepodległe państwa, ale jednak te narody wierzą w to. My wiemy z historii, że im się to nie uda po drugiej wojnie światowej, ale rzeczywiście ta ludność tych terenów jak Litwa, Łotwa, Estonia, Białoruś, Ukraina zaczyna też współpracę z, zaczyna współpracę z Niemcami. Niemcy też nie chcąc pozwolić na tworzenie niepodległych państw, na przykład na terenie Ukrainy uwięzili lidera ukraińskich nacjonalistów Stefana Banderę. I mm, ponieważ on właśnie trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku proklamował we Lwowie powstanie państwa ukraińskiego. I pomimo, ale pomimo to akceptacja jednak na działania niemieckie była. Atak też na Rosję spowodował przyspieszenie tworzenia koalicji, takiej oficjalnej koalicji antyhitlerowskiej.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Delano Roosevelt podpisuje ustawę Lend-Lease Act, która mówi o tym, że na tereny początkowo Wielkiej Brytanii będzie dostarczany sprzęt i zaopatrzenie. Z czasem to będzie trafiało też na tereny Z S R S, a Wielka Brytania, na czele której staje premier, stoi premier Winston Churchill, podpisuje deklarację o pomocy technicznej i ekonomicznej dla Z S R S. Następuje również tymczasowa normalizacja stosunków między Polską a Sowietami. Zostaje podpisany układ Sikorski-Majski, o którym będziemy opowiadać troszeczkę później. Pomimo tego, że Niemcy ponoszą klęskę pod Moskwą, czyli tym najważniejszym miejscem, nie rezygnują z dalszego podboju Rosji. Teraz wyznaczają sobie inny cel, bardzo mocno strategiczny, bardzo ważny. Tym celem będzie Stalingrad. Dlaczego tu? Ponieważ chodzi im o to, żeby zdobyć złoża roponośne na Kaukazie i kopalnie Zagłębia Donieckiego, które są w tamtym rejonie. Po drugie, sama nazwa Stalingrad, propagandowo miasto bardzo ważne do zdobycia. Kiedy zdobędą tamten rejon, zdobędą miasto, wierzą w to, że Rosja zostaje odcięta od surowców, a to wszystko skłoni aliantów do zakończenia wojny, oczywiście w takim kontekście, że Niemcy tą wojnę wygrywają. Rozpoczyna się więc atak wojsk sprzymierzonych, wojsk niemieckich, wojsk węgierskich, rumuńskich, chorwackich, włoskich na mm, Stalingrad i początkowo te wojska ponoszą, odnoszą bardzo duże sukcesy. Czym to jest spowodowane? Między innymi tym, że Stalin wierzył w to, znaczy on mia-, myślał, że będzie drugi atak na Moskwę i tam skoncentrował swoje siły. W związku z tym wojska rosyjskie są skumulowane pod Moskwą, a tu następuje atak na Stalingrad. I trzeba było te wojska przerzucić, więc zanim doszło do tego przerzucenia, to Niemcy odnoszą dosyć duże sukcesy. Z czasem jednak um, zaczynają, zaczyna im doskwierać brak zaopatrzenia, brak możliwości transportu i Niemcom wiedzie się coraz gorzej. Bardzo im zależy na tym, żeby ten Stalingrad zdobyć, ponieważ to jest miasto Stalina, tak? Więc ta, ta, te działania propagandowe. Hitler rozkazał, że to miasto ma być zdobyte bezdyskusyjnie, a Stalin wydaje rozkaz, że to miasto ma również być bronione do ostatniego żołnierza. Mamy bardzo dużą rywalizację między przywódcami i bardzo ciężkie walki o Stalingrad.
Rosjanie przygotowują potężną kontrofensywę. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rusza kontrofensywa, w wyniku której doszło do okrążenia armii niemieckiej, na czele której staje generał Friedrich von Paulus. I Friedrich von Paulus przedstawia, w momencie kiedy już został okrążony, on przedstawia Hitlerowi plan, jak wydostać się z tego mm, okrążenia, ale Hitler ym, każe mu zostać na miejscu i za wszelką cenę prowadzić dalsze walki i ma zdobyć ten Stalingrad. Nie przychodzi obiecana pomoc, nie przychodzi obiecane zaopatrzenie i ostatecznie drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku generał von Paulus kapituluje. dziewięćdziesiąt tysięcy jego żołnierzy dostaje się do rosyjskich łagrów i klęska ta stalingradzka to cios, potężny cios militarny, ale też cios propagandowy dla Niemiec. W trzeciej Rzeszy nawet ogłoszono trzydniową żałobę. Ginie w, w, tej, w, tym, w, tym, o, w tej bitwie o Stalingrad około osiemset pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy niemieckich. I ta bitwa to taki zwiastun, że nadciąga koniec potęgi państwa niemieckiego i koniec sukcesów niemieckich. Tu od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ta wojna zaczyna być przegrywana przez państwa niemieckie, dlatego też, że one toczą w tym momencie wojnę na wielu frontach. Rosjanie są na froncie wschodnim, na froncie zachodnim, są na południu Europy, ale są również na terenach Afryki. I ta bitwa pod Stalingradem, która tak mocno ym, tutaj nadszarpnęła liczebność wojskową, jest y, pierwszym gwoździem do trumny. Co się działo dalej, to już będzie na naszych kolejnych lekcjach. Dziękuję i zapraszam na kolejne nasze zajęcia.